Cześć, witam Was serdecznie w sklepie wędkarskim Bolw. Dzisiaj chciałbym Wam zakomunikować, że mamy nową dostawę kołowrotków marki Brain. Przyszły także wędki, sprzęt z tej marki, także nowa firma zagościła u nas w sklepie. Tutaj akurat Brain Phantom 4000. Dla pokazania, tak dla przykładu, jakie kołowroteczki. Coś takiego. Szpula long, dystans. Bardzo fajnie się to kręci. Kołowroteczek Phantom to jest rozmiar 4299 gram. 9 plus 1 łożysk, także na 10 łożyskach, w tym jednooporowe. 6,2 przełożenie, także mamy tutaj szybkie zwijanie. Komputerowo wyważony rotor, precyzyjny hamulec. No nie jest to quick drag, ale dosyć szybko i ładnie łapie. Metalowa rączka, aluminiowa szpula, klips można wymienić na samowypinający. Klipsa też samowypinającego można kupić u nas w sklepie. Co jeszcze tutaj on ma w sobie? 0,18 żyłki, mieści 160 metrów. Jest to, zaznaczam, taki kołowrotek do spławikówki, do odległościówki, bolonki. Także takim kołowroteczkiem w cenie w granicach 250, w zależności od rozmiaru, bo występuje w rozmiarze 2000, 3 i 4. W zależności od rozmiaru te ceny oscylują w granicach 250-300 zł maksymalnie. W zależności, tak jak mówię, od rozmiaru. Świetny kołowrotek, bardzo dobra firma, rewelacyjnie wykonany. Także tutaj polecam dla spławikowców, ale nie tylko. Można byłoby go i zastosować do jakiegoś pikerka, delikatnego federka, jeżeli ktoś chciałby taki delikatniejszy kołowrotek. Następny model Brain Apex. Tutaj akurat mam rozmiar 6000, występuje w rozmiarze 3, 4, 5 i 6. Przełożenie 4,7 w tym rozmiarze. W rozmiarze mniejszym przełożenie jest większe i szybciej tutaj zwija. 5,1 jeżeli chodzi o łożyska. Tak wygląda opakowanie.
Nawój 77 cm, waga 390 gram, no to już jest taki solidniejszy kołowroteczek. Mieści 0,25 żyłki, 150 metrów. Także idealnie nada się do, akurat ten rozmiar, do metody, cięższy feder. To będzie bardzo fajny kołowrotek. Rozmiary mniejsze automatycznie do jakiejś gruntóweczki, do spławika oczywiście też można użyć. Szpula też long, płytsza, wyprofilowana, aluminiowa, żeby daleko rzucić. Tu jest dosyć szybki hamulec już. Nie jest to quick drag, ale już jest taki szybszym hamulcem. Rewelacyjny kołowrotek. Polecam, nowość u nas. Tych kołowrotków jest znacznie więcej z Braina, więc trzeba byłoby wejść na stronę www.bolw.pl, zobaczyć w nowości, co tam się pokazało. Tak jak mówiłem, przyszły także federki, pikerki lżejsze, trzy składy, dwuskłady, także można sobie coś znaleźć. Tym bardziej, że marka bardzo dobra, a nie ma wygórowanych cen, także naprawdę godna polecenia. Tu jest też kołowroteczek w rozmiarze 6000 akurat, też Brain, łudząco podobny do takich innych marek znanych, już nie będę tutaj przytaczał, ale o połowę tańszy. I to żeśmy sprawdzali w sklepie, 40% dokładnie gdzieś tak tańszy. 8 plus 1 łożysk, także 9-łożyskowy, w tym jedno oporowe, metalowa rączka, aluminiowa szpula, klips okrągły, tu jest akurat chyba 3 mm, ale też można wymienić na samowypinający. Przełożenie 491, także takie troszeczkę metodowe. Jak zwijamy, holujemy rybkę, żeby za szybko nie ciągnąć, żeby nie zerwać tej ryby. Okrągły metalowy uchwyt do mocowania linki, wzmocniona korbka typu Powerhand, szpula aluminiowa, przepraszam, metalowa szpula tu jest. Korbka typu Screw Hand. I co jeszcze? Tutaj z takich ciekawostek. Ile nawoju ma? Nawoju 130 metrów 0,27, czyli w granicach też 0,25, to będzie w granicach 150 metrów. Waga 370 gram ten, ale to jest największy rozmiar 6000, bardzo fajnie się kręci. Tutaj kołowroteczek też w granicach 280 chyba 3 zł, chyba tyle jest na sklepie u nas.
Apex jest tańszy w granicach ceny około 200 zł. Apex kosztuje. <clears throat> Chyba 189. Rozmiary tak samo 4, 5, 6. Dostępne u nas już w sklepie. Także zapraszam, jeżeli chcielibyście zobaczyć nowości. Zapraszam też do sklepu stacjonarnego w Zielonej Górze na ulicy Sulechowskiej 4A, budynek 18 na terenie Zastalu byłego. Także tutaj mamy cały sprzęt dostępny od ręki. Na stronie niestety nie wszystko jest od razu, bo trzeba troszeczkę czasu, żeby to dodać, a w sklepie dostępne jest od ręki. Można zadzwonić, można zamówić na maila, jeżeli są jakieś pytania co do jakichś innych modeli, czy do wędek Braina, czy do jakiegoś sprzętu. Duże kosze do podbieraka też przyszły, ale to naprawdę ogromne z Braina. Cena w granicach 108 zł na sklepie. Także zapraszam na stronę, żeby zobaczyć sobie, obejrzeć, poczytać troszkę więcej o tych kołowrotkach. Rewelacyjne kołowroteczki. Polecam serdecznie. Dziękuję za uwagę. Cześć i do następnego.